Witam Państwa serdecznie i jednocześnie dziękuję bardzo za przybycie na spotkanie informacyjne prezydenta Mysłowic z mieszkańcami. Takie spotkania informacyjne to już można powiedzieć tradycja. Zawsze pod koniec kadencji prezydent miasta daje sprawozdanie z tego, co udało się zrobić lub trochę mniej udało się zrobić w minionych latach.
Byłem zobowiązany zaprezentować Państwu, że jednak poza tym, co prezentują media, udało się wiele rzeczy zrobić. Ja nie prezentowałem tutaj rzeczy, które są na obrzeżach, to, że współpracujemy ze Strażą Pożarną i tam wspólnie kupiliśmy piękny wóz strażacki, to, że dla policji też kilka samochodów i właśnie nie ma obszaru tak naprawdę, którego byśmy nie realizowali. Nie mówiłem o tym, że jesteśmy w trakcie realizacji jeszcze innej inwestycji, to jest ośrodka rehabilitacyjno-opiekuńczego na Brzezince. Tam jest też inwestycja za 9 milionów, którą realizujemy. Dom Pomocy Społecznej Państwo widzieliście i jak się prezentuje, że jest totalny kryzys w Mysłowicach i na nic nie dajemy, to my, drodzy Państwo, i przerywamy budowę hali, gdzie mamy dokładać, dołożyć 3900 i mielibyśmy piękną halę, to w tym samym czasie realizujemy inwestycje na blisko 30 milionów złotych. Nie wiem, gdzie tu jest gospodarność, bo dla mnie ona jest nielogiczna. Jest sytuacja taka, że musieliśmy to przerwać, jest w tym dużo polityki. Mam nadzieję, że Państwo też będziecie mogli to w jakiś sposób ocenić. Tyle mojego wystąpienia, prezentacji.
Czy doczekamy się kiedyś tych tradycyjnych tu familoków, żeby były tak odrestaurowane jak te dzisiejsze? I jeszcze jedną kwestię mam.
Panu odpowiem, ja może, żeby od razu. Jeśli Państwo pozwolą, Panie Wszołek, to ja chętnie jeszcze odpowiem Panu. Proszę szanować mieszkańców. Pan też zadał pytanie, Pan zadawał, Pana słuchali. Niech Pan pozwoli Panu też się wypowiedzieć. Panie, proszę wyjść. Ja panu teraz odpowiem.
Jeszcze jedno.
Odpowiem na to pierwsze. Ja jestem przekonany, że doczekamy momentu, w którym te piękne, jak pan mówi, familoki, te piękne budynki tutaj, które nie są co prawda jeszcze póki co własnością miasta, będą odrestaurowane. Bo mamy piękny projekt rewitalizacji całej dzielnicy Piasek. Przejęcia tych obiektów, zagospodarowania, połączenia z obiektami sportowymi, kulturalnymi. Jest projekt zrobienia muzeów w dawnych budynkach, szatni, tych, które są zabytkowe. To wszystko jest możliwe. Ja w to wierzę, bo ja jestem wizjonerem. Mówili, że nie zrobią Bauvereinu, jest, mostu nie, tamto nie, kanalizacji nie. Te rzeczy trochę trwają, ale one są. Proszę mi wierzyć, jak się za coś biorę, to po prostu robię. Przykro mi jest o ten chodnik, że jego tutaj nie ma. Było to trochę poza mną, ale pamiętam o tym, no jestem też w jakiś sposób odpowiedzialny. Czyli tu odpowiadam, istnieje taka możliwość. To jest szkoła, proszę Państwo, na Bończyku. To jest szkoła, która była 20 lat w remoncie. W tej chwili jest skończona, dostaliśmy na to 7 milionów z Unii Europejskiej i dzięki temu też szkoła handlowa, która jest przy Urzędzie Miasta, przeniesie się właśnie do tego obiektu. Będą dwie niezależne szkoły, jest to olbrzymi obiekt. Udało nam się to zrealizować.
Zmianą, jeżeli chodzi o to, kiedy na przykład pan prezydent Papaj był tutaj zastępcą, ruszyli się w tych kategoriach, że robimy to kompleksowo i poszukujemy środków. Proszę zobaczyć, że budżet kiedyś miasta przed 2003 roku wynosił około 120-130 milionów. W tej chwili jest to ponad 220 milionów. To jest taka skala, czyli dwukrotnie. Z tego około 40% to są środki zewnętrzne, różnego rodzaju. Dotacje, subwencje, środki unijne, różnego rodzaju programy, projekty. To tak wygląda. Gdyby nie te środki, tak naprawdę no, nie rozwijalibyśmy się praktycznie w ogóle. Jest w tej chwili etap projektowania. 2 lata trwa taki etap projektowania. To jest sytuacja taka, że obrzeżną stronę giełdy ten most będzie wyburzony i właśnie tutaj, gdzie ma powstać to OBI, tam będzie wcześniej węzeł, taki duży węzeł komunikacyjny, rozjazd i tutaj arteria, która obrzeżna będzie szeroka, czteropasmowa, będzie biegła w stronę Sosnowca, Będzina, Dąbrowy. Tak jest to zaprojektowane. Pieniądze były olbrzymie na to zabezpieczone. Zmieniły się władze 4 lata temu w Urzędzie Marszałkowskim i zmieniono. I pieniądze poszły jak raz na Zabrze i Rudę. Natomiast w tej chwili sam etap, drugi etap DTŚ-ki, on dla nas jest projektem tak zwanej naturalnej obwodnicy. Mówiłem o tym, że jeżeli właśnie obrzeżną polecimy w stronę Sosnowca, udrożnimy tutaj tą rzecz, to możemy od strony Świerczyny wjeżdżać czy omijać pewne arterie. Druga rzecz, czyli w ogóle komunikacyjnie też ci, którzy jadą przez Mysłowice i przez całą katolicką Oświęcimską, mogą uciekać już tutaj od razu w lewo. O parku mówiłem, że niestety był piękny projekt, pan pewnie dawno tam nie był i słusznie, bo po co jak pokoszone i ten muszla jednak jest wymalowana i ona jest przyzwoicie zrobiona. Natomiast problem jest w tym, że jeżeli ja projektuję zgodnie z tym, co mówią specjaliści, bo ja na wszystkim się nie znam. I ja mówię, że damy pewne minimum, bo oszczędzamy i dam 550 tysięcy, dobrze mówię, 550 tysięcy. A radni mówią, damy 50 tysięcy. Ja, 50 tysięcy to tak na dobrą sprawę ta skarpa, która jest na Katolickiej, te ładne kwiaty i jeszcze parę innych rzeczy i to są wyrzucone, i to są wydatkowane pieniądze. A gdzie tu pokosić całe miasto przynajmniej dwukrotnie, chociaż dobrze byłoby 3, a już o parku nie mówię. Stąd jest jak jest. Ja w tym roku tak naprawdę mocą chyba sympatii prosiłem firmy, które są związane z miastem, żeby nam kosiły to nieodpłatnie. Czasem dogadaliśmy do paliwa, bo tych pieniędzy nie ma. Niestety budżet działa tak, że jeżeli ja nie mam na paragrafach, na stosownych rozdziałach, to ja nic nie mogę zrobić. Nic, bo to nie jest tak, że ja znajdę. Nie mogę, ja mogę poprosić firmy, które to zrobią za darmo. Wstydzę się, przepraszam za to, ale no niestety ten rok był bardzo trudny. Gmin, które tak naprawdę poza Katowicami nie zarządzały własnymi sieciami. A wystarczyło wtedy na podstawie ustawy napisać wniosek. Ministerstwo takie i takie, zwracamy się o skomunalizowanie sieci na terenie Mysłowic.
Bagatelnie prosta rzecz, prawda? Nie udało się, ktoś się drzemnął i coś, co wydawało się niemożliwe, udało się zrealizować teraz. Otrzymaliśmy już później przekształconą spółkę akcyjną. Lada moment, mówią, wykupić jakiś kapitalista, bo mogła być sprzedana i poddana komercjalizacji. Udało się, ministerstwo przekazało ją Katowicom. Katowice przekazały nam akcje i sieci. No niestety też pracowników, mówię w tym sensie, że mieliśmy już swoich, także też mamy przez rok koszt kilku milionów, bo pracownicy przez rok muszą być jeszcze utrzymywani. Część zresztą się zaaklimatyzowała i pewnie zostanie. Ale to tak na marginesie. Otrzymaliśmy sieci, drodzy Państwo, nie od parku, od spółdzielni mieszkaniowej. Pomijając, że stan tych sieci jest taki, jaki jest, ale mimo wszystko jesteśmy właścicielami i możemy zaplanować sobie, tak jak teraz drogi, tak możemy zaplanować te kwestie związane z inwestycją wodociągów, kanalizacji czy kanalizacji deszczowej, sanitarnej i deszczowej. Także to jest też duże osiągnięcie. Oprócz tego wykupiliśmy sieci, w części otrzymaliśmy od holdingu katowickiego, czyli od spółki mieszkaniowej, od mniejszych spółdzielni i tak naprawdę w tej chwili no, mamy gospodarza.
Trzeba byłoby połatać tą promenadę. Ja rozumiem, że ten cały ciężki sprzęt wożący gruz z Ćmoku, z Larysza, z Morgów, wyrzucany był za boiskiem Lechii. I korzystano z drogi księdza Kani, promenady. Tam są wyrwy potężne. Ja uważam, że pan wiceprzewodniczący, jak jedzie promenadą, też omija te dziury. Tam już jest wyłom zrobiony, na nasyp się wjeżdża, żeby w te dziury nie wpadać.
Ja też.
Nie wiem, czy 5 łopat, czy 20 łopat tego miału, czy czegoś, żeby to trochę na tą zimę przykryć.
Spróbujemy, to jest dobre, ja o tym rozmawiałem.
I przede wszystkim no, wrócić do tego oświetlenia. To jest jedyna droga, którą można do tego grajdołka dojść bezpiecznie.
Wiem, bo sam byłem entuzjastą po spotkaniach takich jak tutaj, żeby to oświetlenie zrobić, bo pamiętam, że przecież przez laty tam w ogóle to
No pan, dzięki panu to oświetlenie po 8 latach, no, ale dzięki interwencji u pana zostało zrobione.
Nie dzięki ja to zrobił samorząd, ale dzięki Państwu sygnalizujecie, no, czasem się coś da zrobić.
Chodziłem wszędzie i nie było nic.
8 lat za Augustyna czekaliśmy na oświetlenie promenady. Pan nam zrobił to w ciągu 3 miesięcy.
Ja wiem, ale proszę Państwo, spróbujemy te drogi połatać. Ja będę jeszcze dziś rozmawiał z panią dyrektor i to nie jest duży jakiś.
Te największe dziury, bo ja rozumiem, tam małe to zostawić, potem jak będzie remontowana, to remontowana. Myśmy się zgodzili na przejazd tego ciężkiego sprzętu, żeby ten gruz cały tam szedł.
Czy pamięta Pan moment, jak wyglądał ten budynek, w którym teraz mieszkają ludzie? On może nie jest najlepszy. Jest wiele z nim problemów, o tym będziemy rozmawiać 21. Ale to była ruina, która straszyła. Siedlisko meneli, szczurów i jeszcze paru innych rzeczy. Żadna wizytówka dla dzielnicy. I poprzez to, że się to zagospodarowało, wygląda to inaczej. Mimo mankamentów, które tam pewnie są. Ale jest to obiekt, który został tutaj. Ten obiekt, który się tu buduje obok, będzie wizytówką, bo to będzie największa i najlepsza inwestycja dla osób niepełnosprawnych na terenie Śląska.
Piękna i będzie służyła również mieszkańcom Mysłowic. Tak samo do pomocy społecznej, parę innych rzeczy. Proszę mi wierzyć, że mam niedosyt i tak naprawdę jest w każdej dzielnicy, ale my jesteśmy miastem o stosunkowo małym potencjale, jeżeli nie zyskujemy środków zewnętrznych, a jeszcze na domiar złego je oddajemy, no to jest katastrofa. Jesteśmy jedynym miastem, które oddaje pieniądze. Proszę pana.
My się chcieli zapytać, jaką ma pan teraz, panie prezydencie, opcję polityczną? I jak się mŏ Platforma ogródków działkowych? Czy rośnie w siłę? Proszę o odpowiedź.
No, chcę powiedzieć, że odbyłem kilka spotkań z działkowicami, panu o to chodzi. Było sympatycznie. Działkowcy mają to do siebie, że są ludźmi otwartymi. Tak, i no, to posiedziałem tam, o, długo. Platforma ma się dobrze, ja nie mam żadnej opcji. Odpowiadam za to. Wystąpiłem, jak pan pamięta, 6 lat temu z partii po to, żeby prowadzić tę Mysłowice, no, apolitycznie. Jakby pan wszedł na moją stronę, za panem siedzi mój syn, on skomponował i wykonał piękną melodię i mówi: ja się wstydzę za polityków, ja nie chcę być politykiem. Ja wolę, żebyście państwo mnie piętnowali, ćwiczyli na tych spotkaniach i tutaj może narzekali, macie rację, bo ja z tego mam nadzieję wyciągać wnioski. Z tym przypadkiem tych lamp, to mówię, no nie czuję się odpowiedzialny, wstyd mi jest, owszem, bo za to odpowiadam, ale nie mogłem nic zrobić i powiedziałem dlaczego. Tak samo tutaj, także nie należę do żadnej partii. Mam lewicowe poglądy, ale one się objawiają w całkiem innych sytuacjach. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby poczytać o moich poglądach albo o tym, co się działo, moim zdaniem, albo zdaniem dziennikarzy, przez ostatnie 8 lat, to za małą minutę po zakończeniu będę mógł Państwu przekazać książkę, taką na 20 minut do czytania. I możecie Państwo poczytać o tym, jakie są mankamenty, jak to globalnie wygląda, bo media swoje, wie pan, to już mnie odwoływał wojewoda, i referenda, i minister, i ten, i premier nawet, tak? Jaki ja muszę być ważny, wie pan. I jakoś nic, cała osyra dalej rządzi. Ja jeszcze czuję, że porządku.